Cześć! W dzisiejszym odcinku pokażę Wam kilka ćwiczeń wzmacniających obręcz barkową z użyciem taśmy rehabilitacyjnej Thera-Band. Przed rozpoczęciem ćwiczeń należy zacząć od rozgrzewki, wykonując proste ruchy w stawach. Każde ćwiczenie po dziesięć powtórzeń. Pozycja wyjściowa. Stanie w lekkim rozkroku. Ręce wyprostowane wzdłuż tułowia. Unieś do góry stawy barkowe i wróć do pozycji wyjściowej. Z tej samej pozycji wyjściowej przesuń barki do przodu i wróć do pozycji wyjściowej. Ręce zgięte w stawach łokciowych, przesuń barki do tyłu i wróć do pozycji wyjściowej. Ręce proste wzdłuż tułowia. Poprzez odwiedzenie w stawach barkowych unieś nad głowę ręce, wróć do pozycji wyjściowej. Taśmy elastyczne mają różne stopnie naprężenia. Taśma, którą wybierzesz, powinna umożliwić wykonanie piętnastu powtórzeń. Możesz użyć takiej o średnim naprężeniu. Każde ćwiczenie z taśmą wykonaj po dwadzieścia powtórzeń. Ręce blisko tułowia, zegnij ręce w stawach łokciowych pod kątem dziewięćdziesięciu stopni. Chwyć taśmę tak, aby kciuki skierowane były do góry. Rozciągnij taśmę, nie odrywając łokci od tułowia. Powoli wróć do pozycji wyjściowej. Pozycja wyjściowa. Stań na taśmie w rozkroku. Stopy rozstawione od siebie w odległości równej szerokości ramion. Stawy kolanowe lekko zgięte, plecy prosto. Skrzyżuj taśmę tak, aby trzymać lewą końcówkę taśmy w prawej ręce, a końcówkę prawą w lewej ręce. Poprzez odwiedzenie unieś lekko zgięte ręce do poziomu ramion. Następnie powoli opuszczaj ręce z powrotem do pozycji wyjściowej. Pozycja wyjściowa. Siad prosty, zegnij lekko nogi w stawach kolanowych, przełóż za stopy taśmę, a jej końce trzymaj w dłoniach. Ręce zgięte w stawach łokciowych. Rozciągnij taśmę, wykonując wyprost w stawach barkowych. Powoli wróć do pozycji wyjściowej. Na koniec wykonamy ćwiczenia rozciągające mięśnie obręczy barkowej. Ćwiczenia wykonaj, trzymając około piętnastu sekund w rozciągnięciu. Pamiętaj cały czas o oddychaniu. Pozycja wyjściowa. W pozycji stojącej, nogi w lekkim rozkroku. Dłonie przełożone dotykają siebie. Unosimy ręce do góry, minimalnie do tyłu. Pozycja wyjściowa. Jedną rękę zginamy przed siebie równolegle do podłoża. Drugą podchwytem trzymamy za łokieć drugiej ręki. Przyciągamy do siebie rękę. Zmieniamy rękę, wykonując ten sam ruch.
Pozycja wyjściowa, plecy proste, ręce za plecami. Chwyć lewą ręką za prawą na wysokości nadgarstka. Wyprostuj ręce do tyłu. Powróć do pozycji wyjściowej. Druga ręka wykonuje ten sam ruch. A więc powodzenia i zapraszam Was do oglądania kolejnego odcinka.